Gorące opowieści na letnie wieczory we dwoje lub we troje. Już za chwilę w H B O figlarne fantazje w nowym serialu erotycznym Opowieści Lady Chatterley. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty był dla dwunastoletniego Renato wyjątkowy. Wtedy właśnie dostał swój pierwszy rower i wtedy po raz pierwszy zobaczył Malenę. Monica Bellucci w filmie Giuseppe Tornatore Malena. Dzisiaj wieczorem w H B O. W każdy czwartek o dwudziestej pierwszej zapraszamy na wielkie hity filmowe, które po raz ostatni pokazujemy w H B O. W lipcu czekają na Was. Prawdziwa historia pierwszej łodzi podwodnej w filmie produkcji H B O Hanley. Czy tradycyjne wesele może unieszczęśliwić młodą parę? I co na to rodzice? Wojny domowe. Robin Williams i Druga wojna światowa. Jakub Kłamca. Oraz gwiazdorska obsada filmu Luca Bessona, a w roli tytułowej Mila Jovovich jako Joanna Dark. Czwartki ostatniej szansy w H B O. Początek zawsze o dwudziestej pierwszej. Zapraszamy! Pewnego razu bardzo nieśmiała dziewczyna poznała nieśmiałego chłopca, a jej śmiała matka nawiązywała znajomość z przebojowym agentem muzycznym. Wszystko miało doprowadzić do kariery piosenkarskiej za wszelką cenę. Michael Caine i Ewan McGregor w komedii O mały głos. Wkrótce w H B O. Cygański mistrz Mickey O'Neill, promotor walk bokserskich Turkish, zabójca Borys Klinga, hazardzista czteropalcy Franki i najgorszy z nich, Cegłówka. A wszyscy mają wspólne zainteresowanie. Diament. Naprawdę wielki. Zapowiada się ostre starcie.
Przekręt. Premiera w H B O w sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca o dwudziestej drugiej. Nie przegap dobrego filmu w H B O. Zamów serwis S M S H B O poleca. Wystarczy napisać S M S o treści H B O na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Aby codziennie przez trzydzieści dni otrzymywać informacje o najciekawszej propozycji programowej danego dnia w H B O. Jeśli wieczorem lubisz odpocząć przy czymś dobrym, napisz S M S o treści H B O na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Codziennie coś dobrego. H B O, twoje domowe kino. Gdy zawiodłeś się na życiu i ludziach, jeśli czujesz się samotny, ucieknij! W niekonwencjonalny sposób poznaj kogoś nowego i zabierz go ze sobą w drogę po sławę i pieniądze. Gwyneth Paltrow. Tylko w duecie. Premiera w H B O w niedzielę trzydziestego czerwca o dwudziestej pierwszej.